Pięć zasad. Jak być bardziej szczęśliwym od doświadczonego terapeuty. Po pierwsze, codzienne poszukiwanie pozytywów. By zmienić myślenie, każdego dnia znajdź dobre rzeczy, które ci się przydarzyły. Na początku łatwo przypomnisz sobie kilka przykładów, ale później może ci zabraknąć pomysłów. Skup się. To właśnie tu dodatkowy wysiłek wzmacnia twój mózg. Postaraj się znaleźć co najmniej pięć pozytywów, nawet jeśli zajmie to kilka minut. Te chwile nie muszą być wielkie. Mogą być proste. Miła jazda, życzliwy uśmiech czy spokojny spacer. Z czasem to ćwiczenie nauczy twój mózg skupiać się na pozytywach, poprawiając twoje samopoczucie każdego dnia. Numer dwa. Wydawaj pieniądze na doświadczenia, a nie rzeczy. Jest to kurs szczęścia, a Uniwersytet w Yale dokładnie to zbadał. Wiemy, że doświadczenia dają trwałe szczęście, a rzeczy tylko krótki impuls, który znika po dwóch tygodniach. Wspólne doświadczenia zostawiają historie, wspomnienia i więzi na całe życie. Zamiast kupować gadżet, zarezerwuj wycieczkę, idź na piknik czy koncert lub podziel się wyjątkową chwilą z bliską ci osobą. Numer trzy. Po prostu zrób coś dobrego dla innych. Działa to najlepiej, jeśli jest zgodne z twoimi wartościami i zrobisz to bezinteresownie. Badania pokazują, że poświęcanie czasu lub pieniędzy na ważne dla ciebie sprawy albo ludzi daje mózgowi radość. Może to być miły gest, jak postawienie komuś kawy czy kupienie posiłku potrzebującemu. Najważniejsza jest intencja, a nie kwota. Ważna jest świadomość, że to ma znaczenie. Numer cztery. Żyj zgodnie z wartościami, a nie celami. Nasze społeczeństwo, zwłaszcza na Zachodzie, skupia się na celach. Cele dają ulotne szczęście tylko, gdy je realizujemy lub do nich dążymy. Zamiast tego określ najważniejsze dla ciebie wartości, jak poczucie humoru, asertywność, życzliwość, pracowitość, obecność. Na koniec dnia zapytaj siebie, czy żyłeś dziś zgodnie ze swoimi wartościami. Pozwala to cieszyć się chwilą, bez czekania na realizację celów, by być szczęśliwym. Numer pięć. Dbaj o swoje najważniejsze relacje. Badanie Harvardu pokazało, że to nie bogactwo czy władza, a jakość naszych relacji głównie decyduje o poczuciu szczęścia. By być szczęśliwym, poświęcaj czas najważniejszym dla ciebie osobom.